Teraz założyłem opaskę uciskową na prawy łokieć, ponieważ jak robię triceps, to czasem mi się odnawia moja bardzo stara, gdzieś chyba z pięcio-sześcioletnia kontuzja, która wynika z tego, że kiedyś tam, no już ładnych parę lat temu chciałem przekroczyć bardzo szybko y, magiczną dla mnie barierę dwustu kilogramów y, w wyciskaniu sztangi leżąc. No mówię, kiedyś to miało dla mnie duże znaczenie. Każdy było, że tak powiem w cudzysłowie, trendy y, dużo wyciskać. Każdy się pytał, pierwsze pytanie to było ile na łapie, a drugie ile wyciskasz i to był wyznacznik tego, czy ktoś jest dobry, czy nie. No i ja mówię, bardzo chciałem wyciskać tam dużo kilogramów na klatę, przekroczyć te dwieście. I triceps robiłem dużym, dużym to może nie, za dużym ciężarem, zakładałem na francuskie leżąc, francuskie siedząc duże kilogramy na sztangę i tak szarpałem, robiłem takie nieczyste ruchy i z czasem mi się porobiły kontuzje łokci i w prawym łokciu mi została, zostaje ból po prostu i muszę zakładać opaskę uciskową i trochę mi to pomaga.
Kolejna partia mięśniowa na dzisiejszym treningu to jest triceps.
Niby najsłabsza partia Mateusza, ale myślę, że nie jeden chciałby taki triceps mieć. Tym bardziej, że wszystko jest do poprawienia i akurat tutaj wszystko idzie w dobrym kierunku, żeby ten triceps wyeksponować. Jest już spora poprawa, przynajmniej ja to widzę. Może na zdjęciach tego, zdjęcia tego nie oddają, ale na żywo naprawdę mm, ramię Mateusza prezentuje się solidnie. Fakt, że większość ramienia to jest potężny biceps, jaki ma, ale jeżeli chodzi o tylną jego część, czyli triceps, też nie ma zbyt dużego ubytku. Także trenujemy triceps. Pierwsze ćwiczenie to jest wyciskanie francuskie do czoła. Drugim są pompki. Teoretycznie powinny być na poręczach. Można użyć do tego ławki w podporze tyłem.
Kolejne dwa ćwiczenia, które Mateusz wykonuje na trójgłowy ramienia, to ugina-, francuskie uginanie sztangierką jednorącz za głowę oraz francuskie uginanie sztangą za głowę w siedzeniu. W sumie cztery ćwiczenia na triceps, wydaje się, że dużo, ale no stwierdziliśmy, że to będzie najlepsze wyjście, aby ten triceps poprawić pod względem y, objętości ramienia, jak i gęstości mięśni. Jeżeli chodzi o nowe ćwiczenia, które mam przygotowane dla Mateusza, to zastosujemy je w planie treningowym, który wkrótce Mateusz zastosuje. Będzie tam więcej urozmaiceń i ćwiczeń, które mam nadzieję pomogą dokładnie wyseparować trójgłowy ramienia, a w szczególności jego boczny akron. Do debiutów zostało pięć tygodni. Jeżeli chodzi o formę na dzień dzisiejszy, to jestem zadowolony. Mówię o formie Mateusza. Jest pełny, nabity, wszystko tak jak ma być. Jeżeli chodzi o odpuszczanie wody, mamy to zaplanowane, znaczy nie całkowite odwadnianie się, ale odpuszczenie, oczyszczenie sylwetki z nadmiaru wody. Mam zaplanowane to na dwa tygodnie przed zawodami, że będzie już wtedy bardziej wyrazisty. W tej chwili ta woda, która się utrzymuje, jest wskazana. Unika, mam to na celu też uniknięcie kontuzji, mięsień, mięsień kiedy trzyma wodę, ogólnie organizm kiedy trzyma wodę jest, nadaje się do treningów siłowych, wtedy mniejszy, mniejszy uraz, mniejsza możliwość kontuzji, nie jest on narażony przy, przy przekraczaniu różnych barier, jeżeli chodzi o ciężary, tak w przypadku Mateusza, bo on trenuje dużymi ciężarami, nie jest narażony na, różne, na różnego rodzaju uszkodzenia, urazy.
Dwa tygodnie przed debiutami myślę, że będzie wyglądał tak w sumie, aby już można było wyjść, ale przytrzymamy tą formę i ostatni tydzień to już jest odpuszczanie wody i wszystkich, którzy się obawiają o jego wyrazistość i gęstość, mogę uspokoić. Wszystko jest zaplanowane i trzymamy się planu, nie odbiegamy od niego, żadnych urozmaiceń, żadnych odstępstw i myślę, że będzie ok, także wszystkich pozdrawiam, a na formę Mateusza możecie liczyć, nie będziecie zawiedzeni. Zawiedzeni.